Cześć kochani, witam cieplutko na moim kanale. Dziś mam dla Was kolejny filmik i dzisiaj będą niewypały kosmetyczne. Jak wiecie, każdy z nas się zdarza właśnie kupić coś, co myśli, że się sprawdzi, że będzie fajne, że będziemy zadowolone. Natomiast też mam tu garstkę takich właśnie niewypałów kosmetycznych i zacznę od dezodorantu z firmy Neutral. Jest to dezodorant, który nie zawiera ani alkoholu, ani parabenów, ani żadnych barwników. Pojemność jest tutaj standardowa 50 ml. Jak widzicie, to jest taka zwykła kuleczka. No i muszę Wam powiedzieć, niestety dezodorant się u mnie zupełnie nie sprawdził. Pierwszy minus to jest to, że miałam wrażenie, że ta kulka w ogóle się zapycha, że się zaklajstrowuje. Nie chciała się w ogóle obracać. Miałam wielki problem, żeby zaaplikować w ogóle dezodorant pod pachę. A drugi, no największy minus, jaki jest tego dezodorantu, czy ja go użyłam, czy nie użyłam, to efekt był taki sam. Dezodorant u mnie w ogóle nie chroni przed problemem potliwości, zupełnie. Mogłam równie dobrze posmarować się wodą pod pachami i efekt byłby ten sam. Niestety zużyłam go w połowie i ląduje do kosza na śmieci, bo niestety nie jestem w stanie do niczego go więcej wykorzystać. Kolejną rzecz, jaką tutaj mam, i to jest puder. Puder z Makeup Revolution. Ja sobie zamówiłam kilka właśnie kosmetyków przez internet. Z reszty jestem bardzo zadowolona, są ok. Tutaj wydawało mi się, puder jest w kolorze transparentnym, jest taki fajny tutaj schowek na gąbeczkę, jest tutaj lustereczko. No i muszę Wam powiedzieć, że nie wypał kosmetyczny totalny. Raz, że to lusterko, które tutaj jest w środku, to możecie sobie przejrzeć i zobaczyć albo jedno oko, albo kawałek ust, albo kawałek policzka, więc nie wiem, jak się przejrzeć w całości, żeby nałożyć w ogóle sobie na twarz puder. Dalej, ja używając takich pudrów zawsze nakładam je pędzlem, nigdy żadnymi jakimiś tam dołączonymi puszkami i tak dalej. Ja zawsze matuję skórę i dopiero później nakładam delikatnie puder. Natomiast sam puder to jest transparentny, a on jest po prostu, zobaczcie, jaki ciemny. I takie ciastko robiło się u mnie na twarzy, strasznie żółty kolor, coś potwornego. Dalej, nakładając czy puszkiem, czy pędzlem, strasznie dużo produktu się tutaj osypywało. To później wchodząc z powrotem do opakowania, wszystko było uciapane, ten puder był po prostu wszędzie. Dlatego dla mnie takie rozwiązanie po prostu opakowania dla pudru niekoniecznie jest dobre, dlatego że widzicie, to luźno lata, to się nawet nie zatrzaskuje do środka, żeby zostało. Normalnie w kosmetyczce się otwiera, jak widzicie, więc dla mnie tragedia, kolor tragedia, to co zostawiał na skórze, również tragedia. Także niestety produkt kolejny, który ląduje do śmietnika. Kolejną rzecz, którą tutaj mam, I to kupiłam, bo jedna właśnie z youtuberek pokazywała, bardzo zachwalała. Jest to olejek waniliowy, z ekstraktem wanilii, przepraszam, sezamowy. Jest to z tej serii Wellness i Beauty. Taka tutaj buteleczka nam wystarczyć powinna na 10 kąpieli. I owszem, na 10 kąpieli, a nawet więcej wystarczy, dlatego że ja wlewałam tylko taką jedną nakrętkę do wanny. I muszę Wam powiedzieć, że tragedia. Pierwsza kąpiel, delikatnie pachnie, fajnie, ale to, co zobaczyłam na wierzchu, pływające tłuste oczka jak w rosole, więc no weszłam do tej wanny oczywiście. Miałam wrażenie, że jestem tłusta, oblepiona, jakbym się po prostu wykąpała w rosole. Coś potwornego. Druga kąpiel było to samo, trzecia kąpiel była to samo. On delikatnie pachnie właśnie taką wanilią. Jeszcze jak widzicie całkiem, całkiem sporo mi tego zostało. Nie mam pomysłu, do czego to zużyć. Nie jestem zwolenniczką nacierania ciała właśnie żadnymi olejkami, bo ja mam tłustą skórę i nie lubię takiego efektu, jak się kleje. Także nie wiem, albo wyrzucę, albo będę się po prostu <laughs> jeszcze męczyć, żeby go zużyć. Także na pewno więcej do tych serii olejków z Wellness Beauty nie powrócę. Kolejną rzecz, którą tutaj mam i też mnie mega zawiodła. Jakiś czas temu ja Wam w haulu zakupowym pokazywałam takie fajne pudełeczko, właśnie czarno-białe, kupione w Rossmannie. I tam były 4 bodajże produkty, była sól do kąpieli, był żel pod prysznic, balsam, nie balsam, tylko płyn do kąpieli i myjka. I to było tak fajnie zapakowane w takich biało-czarnych właśnie, jak widzicie, kolorkach. I tak sobie pomyślałam, że a może dam mamie na dzień babci, od córki mojej i tak dalej. I wiecie co, dobrze, że tego nie zrobiłam. Sól do kąpieli była bez zapachu, były to takie białe tylko kuleczki, sypałam to do wanny, zero efektu, zero jakiegoś zapachu, zero koloru, żadnej pianki, no bo wiadomo, to jest sól. Równie dobrze mogłam sobie wsypać zwykłej soli kuchennej i to samo bym miała, jeśli chodzi o kąpiel. Tutaj miałam pod prysznic, nie, to jest akurat do kąpieli, żel do kąpieli to był, także ja to opakowanie zużyłam na 2 razy, a tu jest 195 ml. Miało mieć to zapach przepiękny grejpfruta, niestety sztuczny, chemiczny, do grejpfruta to mu daleko. Nie pieniło się to, nie było żadnej piany w kąpieli, opakowanie zużyłam na 2 razy, także tragedia. W tej chwili jeszcze mam żel pod prysznic i muszę Wam powiedzieć, że na jedno zużycie ja potrzebuję tyle żelu, żeby się umyć. Także myślę, że 3 dni i będzie po prostu po żelu. Żel pachnie identycznie, chemicznie. Także cieszę się, że nie dałam tego Matuli w prezencie, bo byłby bubel niesamowity, byłoby mi po prostu przykro. Także tego, jak zobaczycie gdziekolwiek, naprawdę nie polecam. Kolejną rzecz, którą mam i jestem mega zawiedziona, dlatego że to, jak widzicie, jest produkt z Farmony, a ja kosmetyki z Farmony uwielbiam. Tutaj miałam kokosowy sorbet do mycia ciała, słodki kokos i banany, 225 ml.
I muszę Wam powiedzieć, że zapach jest po prostu tak męczący. Tu czuć tego banana, czuć tego właśnie delikatnie kokos. Jest to dość mocny, dość słodki i mdły przede wszystkim zapach. Ja uwielbiam zapach kokosów, uwielbiam zapach bananów, natomiast ten zapach był jak dla mnie bardzo, bardzo mdlący. Poza tym żel, sam żel powinien fajnie myć skórę ciała i przede wszystkim się pienić. Niestety tu była dość wodnista konsystencja, tak jakbym jogurt wylewała po prostu na rękę. Na rękę jak wylewałam, to to mi uciekało między palcami, tak było rzadkie. Na gąbkę niestety to się nie nadawało, bo miałam wrażenie, jakby miał właśnie jakieś takie drobinki peelingujące w sobie wiórki kokosowe, cokolwiek, ale tutaj w składzie nic takiego nie ma. Także żel skończył mi się mega szybko, w ogóle się nie pienił, nie mogłam się dobrze umyć. Miałam wrażenie, że jestem dalej tłusta, brudna, niedomyta i o dziwo, myślałam, to jest tylko moja opinia i gdzieś właśnie spytałam mojej córy, ja mówię, słuchaj, myłaś się, powiedz. Mówi, mamo, to się w ogóle nie chciało pienić, ale nie chciałam Ci nic mówić, dlatego poszłam po drugi żel. Także jak widzicie, nie tylko moje odczucia były takie, także z tej serii myślę, że tych kokosów i bananów więcej niestety nie kupię. I mam jeszcze jeden produkt i jest to krem, jak widzicie, z L'Oreala, Revitalift Magic Blur. Ja dostałam ten krem do przetestowania. No i bardzo się ucieszyłam, no bo jak wiadomo, firma L'Oreal to jest taka troszeczkę droższa już firma. Miałam kilka kosmetyków, byłam zadowolona. Jak widzicie, on ma taki krem piękny, szklany słoiczek, taki właśnie ekskluzywny. Zużyłam go trochę, jak widzicie, on ma taką dość gęstą konsystencję. Przepięknie pachnie, bardzo mi się zapach podoba. Natomiast jeśli chodzi o działanie kremu, ja do tej pory muszę Wam powiedzieć, że borykam się z uczuleniem, które mi niestety wyszło. Tu w kamerze nie będziecie widzieć, bo oczywiście wszystko przykryłam korektorami. Natomiast miałam ogromny wysyp na twarzy, mega mnie pozapychał ten krem i muszę Wam powiedzieć, że krem ma konsystencję bazy silikonowej. To jest tak, jakbyście nałożyli sobie bazę silikonową zamiast kremu. Buzia się robi aksamitnie wygładzona, śliska. Bardzo fajny efekt, bardzo mi się to podobało, bo się makijaż super trzymał na tym kremie. Natomiast to, jaką szkodę mi zrobił ten krem na twarzy, no to jest po prostu mistrzostwo świata. Dlatego się śmieję, że wyląduje niestety na stopach. Trochę drogi biznes, ale cieszę się, że nie kupiłam sama tego kremu, tylko dostałam, bo bym się lekko zdenerwowała, płacąc 50 zł za krem, który później wyląduje na stopach. Kochani, to by było na tyle. Piszcie w komentarzach, czy mieliście coś z tych kosmetyków, czy coś się też u Was nie sprawdziło, a może wręcz przeciwnie, okazało się, że jest świetne i bardzo fajnie się u Was sprawdza. Chętnie poczytam, jak wiecie, ja lubię czytać komentarze, lubię na nie odpowiadać. A dzisiaj, kochani, ja się żegnam z Wami serdecznie. Do następnego filmu. Pa, pa.